Mój typowy dzień na Kidowicach, więc zapraszam do oglądania. Jestem na, już na swojej wyspie. Ogólnie ten... Dzisiaj będziemy... To jest mój lu- luźny dzień, więc widzowie, tam swój dom. Pokazałem go na ostatnio na live'ie. Patrzcie widzowie, że się przeniosłem stamtąd Pikona tutaj. No i mniej więcej mogę wam go dzisiaj zaprezentować na odcinku. Jak ktoś nie widział na live'ie. Ogólnie nagrywam to jak jest Halloween, więc dlatego mam taki skin. No, tu mam taką fajną biblioteczkę, biblioteki fajne, taką bibliotekę. Tu mam sobie takie jakby przejście do góry. Mam balkonik na piękny kod Q R, jak ktoś chce go zeskanować, to proszę bardzo. Tu mam miejsce na alchemię. Takie inne rzeczy fajne. Oczywiście shaderki to są Spooky Elementary, żeby było spooky. No, tu mam takie miejsce z telewizorkiem, fajne. No i tak jakoś się żyje w tym domku. Dobra, widzowie. To jest Halloween, to czas pozbierać cukierki, widzowie, co nie? To bierzmy się do roboty. No co widzowie, ja za tematem. Teraz będzie taki krótki gameplay.
When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power, just like a prayer. You know I'll take you there. Life is a mystery. Everyone must stand alone. I hear you call my name, and it feels like let the choir sing. When you call my name, it's like a little prayer. I'm down on my knees. I wanna take you there in the midnight hour. I can feel your power, just like a prayer. You know I'll take you there.
Dobra widzowie, już skończyłem otwierać, znaczy nie otwierać, tylko w sensie zabijać te duszki. Zdobyłem już sporo cukierków. No i mogę wam widzowie powiedzieć, że to trwało jakieś, nie wiem, dwie godziny, trzy godziny, więc trochę to potrwało. Otworzyłem jeszcze, za- po tych duszkach otworzyłem już Mystery Boxa. I dropło coś fajnego, więc zaraz to wam pokażę. I pokażę wam też, ile cukierków mi zostało z tej walki. To jesteśmy na wyspie. No widzicie, tu otworzyłem ogólnie cukierki do Ender Chesta, więc no i ogólnie dropłem beacona z Mystery Boxa. Teraz możecie zoba- zobaczyć jak właśnie jak to wygląda. Dokładnie, bo zrobiłem screena, tak to właśnie wyglądało. I tak samo to wyglądało w przypadku otworzenia klucza halloweenowego. Niestety dropło szesnaście jajek slime'ów. No niestety słabo to byłby drop, ale dałem to do kosza. Więc no i ogólnie zostało mi siedem cukierków. Te zostały mi ze wczoraj, bo nie działają, nie da się ich wymienić. Oczywiście polecam widzowie wpaść na sklep kidsklep kropka p l, żeby kupić taki fajny ciuszek. Polecam serdecznie. No i my chodźmy po postawić tego beacona, bo no wiecie widzowie, no trzeba wartość podbić. Tą piramidkę właśnie zbudował Juniorek wczoraj, bo już tak myślał, żeby, żeby fajnie było jakby beacon trafić. No to jeśli się udało, więc postawiam. Patrzcie widzowie, jaka wartość. Yeah. No to co widzowie? Chyba tyle z tego dnia. Dostaliśmy beacona. Walczyliśmy ze, z, ale z tymi no weksami. Zdobyliśmy cukierki. Widzowie, patrzcie, właśnie takie, takie, takie cukierki właśnie dziś zdobywałem. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie suba, łapkę w górę. No i to, trzymajcie się. I kto wie, może w grudniu będzie następny live. Kto wie. Albo odcinek, zobaczymy. No to, trzymajcie się widzowie. Dzięki, że byliście. No i pa. A i wesołego Halloween.